Jak na co dzień możemy się modlić w ciągu dnia? Tak jak czynili to nasi rodzice, dziadkowie, kiedy spotykasz bliźniego, pozdrów go. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Osoba pozdrowiona odpowiada: na wieki wieków. Amen. Gdy kogoś zastaniesz przy pracy, pozdrów go, szczęść Boże. Kiedy przechodzisz obok krzyża, westchnij. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Amen. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętego Michała Archanioła. Z Panem Bogiem, AkaYa.